Jeżeli kochacie motorsport, to w jednym miejscu jest szansa, że dostaniecie taką pigułkę, taki skoncentrowany ekstrakt wszystkiego, co jest najpiękniejsze. Bardzo dużo osób mnie pytało, czym jest Flatout Festival i czy to jest mój festiwal. Ja jako próżny zawodnik, który nie miał okazji jeszcze się pościgać, jaki jest tam mój udział i wkład w tą imprezę. Ale nie było jeszcze o Was, bo Wy przede wszystkim będziecie tworzyć ten festiwal. Siemanko, tu Radzio, Wy jesteście na kanale Radzio Flatout. No właśnie, flatout to będzie słowo klucz dzisiejszego odcinka. Dzisiejszego czwartkowego nagrywam w czwartek, a to dlatego, że właśnie się pakuję i zrobiłem obowiązkowy maintenance, jeżeli chodzi o Mazdę, bo za parę godzin wyjeżdżam na Japfest. Na Japfest, na Tor Krzywa. W zeszłym roku byłem, mam nadzieję, że widzieliście relacje, tam na górze będą linki i na koniec filmu też, ale tym razem chciałbym tą relację zrobić troszkę inaczej, bo tym razem będę startował w formule Time Attack, której w zeszłym roku nie widziałem. Wszystko będzie się rozgrywać na torze Krzywa. Będę starał się Was informować o moich wynikach i tak dalej poprzez Facebook, Instagram, więc zapraszam Was od razu do klikania Radzio Flatout oczywiście. W zeszłym roku też bardzo dużo Was było, moi drodzy, moi widzowie. Mam nadzieję, że w tym roku również będzie szansa zbić trochę piąteczek, więc nie krępujcie się. To, że mogę Was spotkać osobiście, to jest dla mnie mega motywujące, bo wtedy naprawdę widzę, że te filmy są dla kogoś, nie tylko dla cyferek w YouTubie, więc ja jako próżny zawodnik, który nie miał okazji jeszcze się pościgać, dla mnie to jest bardzo ważne, więc podbijajcie. No tak, ale nie o Japfeście, aczkolwiek jeżeli chcecie zobaczyć coś konkretnego z Japfestu, to wrzućcie to w komentarze. Dzisiaj chciałbym pogadać o Flatout Festival. No właśnie, bo bardzo dużo osób mnie pytało, czym jest Flatout Festival i czy to w ogóle jest mój festiwal, więc pierwsza odpowiedź: nie, Flatout Festival nie jest organizowany przeze mnie. Jest organizowany przez Michała i Martę z Fast Family, czyli osoby, które również organizują Japfest, więc tak pomyślałem, że fajnie byłoby to ogarnąć jedną klamrą. No dobra, ale ten kadr będzie już nużący, więc przybliżymy się trochę. Drugie najczęściej zadawane pytanie to było, czy w takim razie, skoro to nie jest mój festiwal, czy jestem obrażony na Michała, że użył mojej, że tak powiem, nazwy. Więc odpowiadam, że absolutnie nie i nawet się trochę z tego cieszę, bo od jakiegoś czasu Flatout jest coraz częściej wykorzystywany, bo i nagroda Leszka Kuzaja Flatout, więc O ile czasem miałem wrażenie, że ta ksywka jest słaba, to teraz skoro inni wybrali i używają do różnych celów, to uważam, że jest bardzo dobra. No ale nie będziemy rozmawiać o pierdołach. Chciałbym się skupić na samym festiwalu, to co tam będzie się działo, co to jest za festiwal potencjalnie i dlaczego warto tam się pojawić. Przynajmniej taką mam nadzieję. No to na wstępie rzecz chyba najważniejsza. Kiedy się ten festiwal odbywa i gdzie? 14-15 sierpnia, czyli dokładnie za miesiąc, niecały, a odbywa się w Tomaszowie koło Żagania, czyli dokładnie w tym samym miejscu, w którym jest Japfest. No i przechodzimy do meritum, czyli tak naprawdę czym potencjalnie może być Flatout Festival. Ciężko mówić, czym jest, ponieważ jest to pierwsza edycja, ale z moich rozmów z Michałem wynika, że bardzo mocno inspirowali się Goodwood Festival of Speed. Myślę, że widzom na tym kanale raczej nie muszę tłumaczyć, czym jest Goodwood Festival of Speed. Generalnie jest to największe możliwe święto motoryzacji, motorsportu właściwie powinienem powiedzieć. I można tam zobaczyć absolutnie wszystko. Bentleye z lat 30., auta grupy B, bolidy F1, Dakarówki, absolutnie wszystko, wszystko, auta do driftu. I Michał i Marta to są absolutni specjaliści, jeżeli chodzi o tworzenie fajnych imprez motoryzacyjnych, bo wydaje mi się, że impreza, która ma odnieść sukces, która ma być fajna po prostu, musi być czymś więcej niż zlotem. Powinna być takim jakby festiwalem muzycznym, gdzie mamy naprawdę dużo różnych doznań i ja jestem przekonany, że ta impreza taka będzie. No ale przecież też nie o te gadżety chodzi, tylko właśnie o ten czysty motorsport, więc możecie się spodziewać, że będą auta cywilne, bardzo mocne, ale przede wszystkim auta do różnych dyscyplin motorsportu, do driftu, do rajdów, do wyścigu, do GSMP. Może nawet jakieś terenówki, o tym przejdziemy za chwilę. Więc jeżeli kochacie motorsport, to w jednym miejscu jest szansa, że dostaniecie taką pigułkę, taki skoncentrowany ekstrakt wszystkiego, co jest najpiękniejsze. Możecie to dotknąć, być może się przejechać, a na pewno porozmawiać z kierowcami, z konstruktorami. Myślę, że to będzie realne. Ja osobiście bardzo mocno namawiam Maneja i całą ekipę Avalon Extreme, żeby wystawiła dwa auta, czyli Chuligana, ale też naszą Fiestę, bo wydaje mi się, że to jest to miejsce, gdzie ten samochód powinien koniecznie się pojawić. Jeżeli się wyrobimy z Clio Mini Proto, to również bardzo chciałbym, żeby wystartowało, a tam się właśnie otwiera brama.
No ale w naszej stajni, <laughs> chyba mogę tak powiedzieć, jest jeszcze Subaru Forester Rally Wagon i tak się zastanawiam, może zaproponować Kubie, żeby również pokazać Wam tą konstrukcję, która wydaje mi się, że jest dosyć ciekawa chyba w skali europejskiej, może nawet światowej, bo takich samochodów za dużo nie było. No i teraz przechodzimy do elementu, jaki jest tam mój udział i wkład w tą imprezę. Michał zaproponował mi poprowadzenie dwóch paneli dyskusyjnych. Jeszcze nie ma tematów. Myślę, że możecie je zadawać w komentarzu. Michał i Marta oglądają mój kanał, więc być może jakoś ich zainspiruję do tych tematów, bo to przecież ma się Wam podobać, a nie nam. Więc bardzo się cieszę, że Fast Family doceniło jakiś tam mój malutki wkład w tą polską scenę motorsportu i zaprosili mnie, żebym mógł Wam poopowiadać o czymś. O czym to głównie zależy od Was, więc zapraszam Was do zadawania pytań. Było o organizatorach, było o mnie, było o innych, ale nie było jeszcze o Was, bo Wy przede wszystkim będziecie tworzyć ten festiwal i możecie tworzyć go dwojako. Po prostu przyjechać jako kibice. Na dole znajdziecie informacje, linki o tym festiwalu, jak można się tam dostać, ile kosztuje bilet. No i pełny harmonogram, który pewnie z dnia na dzień będzie się uaktualniał. Ale pamiętajcie, że jeżeli macie ciekawy samochód, nie musi być to koniecznie rajdówka, nie musi być to wyścigówka, ale jeżeli macie usportowioną wersję typu GT, GTI, RS, GTR bądź jakąkolwiek inną kombinację i uważacie, że wasz samochód jest na tyle ciekawy, żeby pokazać, no to możecie wysłać zgłoszenie. Jeżeli auto przejdzie selekcję, to jak najbardziej będzie mogło pojawić się na trasie. No właśnie, bo trasa też jest ciekawa, bo to nie jest tylko zlot. My tam się będziemy ścigać. Więc widziałem zapowiedź trasy. Trasę współtworzył polski sim racer Damian Lampert. Nie miałem go jeszcze okazji poznać osobiście. Myślę, że wtedy będzie okazja i może się pościgać. W sim racingu jestem noga, ale tam podobno też mają być różne tak zwane rigi, w których będzie można poćwiczyć, poupalać. Myślę, że dla mnie to też będzie ciekawie, bo ja cały czas troszkę na bakier jestem z tym sim racingiem. No ale wracając jeszcze do Was, a właściwie do mnie i do Was, bo niestety moja Mazda tak nie kwalifikuje się jeszcze, przynajmniej w tym roku, żeby się tam pojawić, bo jest autem zbyt seryjnym i no a z drugiej strony za mało unikalnym jak na auto seryjne. Ale jeżeli ten festiwal tak bardzo Wam się spodobał i jakimś cudem macie więcej samochodów niż kierowców, to pamiętajcie, że zawsze możecie się do mnie odezwać. Ja pomogę Wam pokazać ten samochód. Pojedziemy nim na spółę albo Po prostu mi powierzysz. Na pewno zrobimy o tym ciekawy odcinek. To takie trochę próżne jest, ale to też jesteście sami sobie winni, bo dostałem taką wiadomość, że ktoś ma Vipera, którego mógłby użyczyć. Nie wiem, Vipera się trochę boję, ale jeżeli <laughs> ktoś inny jest na tyle hardkorowy, żeby mi powierzyć samochód, to myślę, że byłoby na pewno ciekawie. Ja już muszę lecieć. Dzięki, że byliście. Pamiętajcie o tych socjalach, czyli Instagram, Facebook, Radio Flatout. Tam jest zawsze wszystko na bieżąco. Nie tak jak na kanale z opóźnieniem, ale pracuję na tym i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!